W- weź mi powiedz, jaki ty jesteś rocznik?
zero osiem.
A to wiesz, czego ci brakuje?
Czego?
Mojego zero dziewięć. Do, do perfektu.
No niestety, ale mam mojego zero siedem.
S- co?
To co?
Mam pytanie takie do ciebie.
No.
Pamiętaj, zawsze przy mnie jesteś bezpieczna. Tatuś cię nakarmi. Kaszką, tak jak wczoraj.
Stop. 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 Nie.
Ale co? Co ja takiego zrobiłem, bro? To nie byłem ja.
Nie. Stop. Stop. <laughs> Nie, nie. Nie, nie, ja mam za bardzo, nie. Ja już jestem ba- za bardziej, to znaczy, co?
Dobra, no. Zostaliśmy razem.
Ale masz tutaj koleżankę kolejną.
Kolejną? No ale ty chyba... Któ- która chce mnie? Okej, czyli ty. No dobra. Jesteś bezpieczna. Tatuś cię nakarmi. Kaszką, tak jak wczoraj. A czemu? Nie skacz, nie skacz.
Skaczę, zrobię to.
Nie! Nie, nie rób tego.
Będę...
Dla... Nie, nie rób. Czemu?
Skaczę.
Czemu to robię? Nie.
Łapiesz mnie?
Tak.
Jezu, to ten babiarz. O Jezus Maria.
Co ty, co ty ode mnie ucie...
No.
No mówię ci, że to jest babiarz, mówię, że młodsi, młodsi są niedojrzali, widzisz.
To ten babiarz! No ja wiem.
No.
Ja wiem, jak to jest ona.
To, to jest niedojrzały chłopczyk. O, się zapadł pod ziemię.
Ej, on się zapadł pod ziemię.